Siemanko, w dzisiejszym filmiku opowiem Wam studia kontra pasja. 2 dni temu wbiłem w Diablo 3 do rankingu, pierwszy raz. Kiedyś już grałem po prostu w Diablo. Za czasów budowlanki, jak chodziłem do budowlanki, nie zdałem w technikum, miałem chyba z 5 jedynek na półrocze. Grałem wtedy w Diablo 2. No i można powiedzieć, że przez Diablo zawaliłem szkołę. Później poszedłem na studia, wiele, wiele lat później. I znowu prawie bym ten sam błąd w sumie powtórzył. Grałem w Diablo 3 i prawie przez to nie napisałem inżynierki. Tylko że w ostatniej chwili dowiedziałem się, że no mamy jeszcze miesiąc, więc odstawiłem Diablo, czyli pasję swoją do e-sportu, do gier. No i zrobiłem sobie inżynierkę. Tytuł inżyniera mam, ale nie wbiłem do rankingu, bo to były początki, wiadomo, na początku sezonu jest ciężko wbić w ogóle do top 1000. 2 dni temu mi się w nowym sezonie po prostu udało. Pierwszy raz byłem właśnie w rankingu top 1000 Europy, ale powiem Wam tak, takie małe refleksje mnie naniosły. Czemu wcześniej tego nie zrobiłem? Wybrałem studia. Co teraz mam? Jeszcze wczoraj sobie tak obliczyłem, ile na nie wydałem. Wydałem około 16 tysięcy na studia. Nic z tego nie mam. Do rankingu nie wbiłem i powiem Wam szczerze, że teraz jakbym miał cofnąć czas, to wolałbym wbić do rankingu top 1000 Europy w Diablo, niż mieć tytuł inżyniera, który i tak mi nic nie daje, jeszcze kasa w plecy. W innych przypadkach akurat nie hejtuję tutaj oczywiście studiów, ponieważ niektóre są naprawdę przydatne. Ktoś chce być lekarzem, jest to jego pasja, no to jak najbardziej. No mi moje jednak się nie przydały, więcej z YouTube'a można się nauczyć. Nie wiem, jakie są tam u Was refleksje odnośnie tego, ale możecie napisać w komentarzu. Miło mi będzie. Także piszcie, co sądzicie o studiach i właśnie co by wygrało, studia czy pasja. Pozdro, hej.